W tym zadaniu ruch jest niejednostajnie zmienny, bo działająca siła zależy od czasu. Mogę zapomnieć o licealnych równaniach z kinematyki, ale druga zasada dynamiki musi działać. No i wzór na siłę jest tutaj. Se przepisuję. Masę tak jakby znam. Tak prawie. Ciężar to mg, no więc sama masa to Q przez G. To jest 100, to jest 9,81. Na razie nie będę podstawiał, bo po cholerę mam w kółko przepisywać Q przez G, jak mogę pisać M. No i przyspieszenie. Nie chcę przyspieszenia, nie jest mi potrzebne. Do tego, żeby stwierdzić, po jakim czasie ciało się zatrzyma, będę potrzebował prędkości. Mówiłem, że w chwili zatrzymania ciało ma zerową prędkość, niekoniecznie zerowe przyspieszenie. Dlatego zamiast przyspieszenia wpiszę pochodną prędkości po czasie. Jak ktoś lubi po newtonowemu pisać, to może sobie wpisać to albo to. Tu wymnożę i teraz rozdzielę zmienne, czyli obustronnie razy dt. I może jeszcze podzielę przez m. No to skoro chcę wzór na prędkość, to dobrze będzie zapodać obustronnie całkę. Całka po dv jest łatwa, do v. Całkowanie po czasie tego wyrazu spowoduje pojawienie się czasu. Do tego kwadratu i dwójki. Dodać stała całkowania. Żeby znaleźć stałą c, skorzystam z tego, że w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu, w chwili t0 równe 0, ta szybkość wynosiła v0, wynosiła 0,2 metra na sekundę. Oznaczę to v0. To zapiszę to. Dla t równego 0 mam v równe v0. No i podstawiam. Dla t równego 0 zeruje się ten wyraz. Zeruje się też ten wyraz. Ok, wychodzi na to, że c jest równe v0. W takim razie mam kompletne równanie na prędkość. Taką niezbyt przyjemną funkcją czasu jest wartość wektora prędkości w tym zadaniu. W podpunkcie A ma się zatrzymać, więc to, co się urodziło, to jest trójmian kwadratowy ze względu na czas. Ludzie często robią tak, żeby zmienna, która ma kwadrat, stała sama. Ja też tak zrobię. Pomnożę obustronnie razy 2m przez p.
Tutaj P i M się wywalą z M i P, zostanie 2QT i odjąć t kwadrat. Wszystko na lewo ze zmianą znaku. To teraz delta. B kwadrat odjąć 4AC. No i rozwiązania. Zapiszę oba naraz. Minus b plus minus pierwiastek z delta przez 2a, czyli przez 2. No to żeby to ładnie wyglądało, licznik mianownik podzielę przez 2. Mianownik będzie wtedy jedynką. To co pod pierwiastkiem będę dzielił przez 4. Czyli zostanie q kwadrat. Z tych dwóch możliwych rozwiązań to z minusem jest niefizyczne, bo wtedy wyszedłby ujemny czas. Wezmę to z plusem i już teraz zastąpię masę tym tutaj. Q przez G. Czas, po którym zatrzyma się ciało, to... No i karmię kalkulator, bo co zrobić? To jest z bardzo dobrym przybliżeniem 2,02 sekundy. Czy musiałem cały czas operować na symbolach? Nie, nie musiałem. Jak kogoś to przeraża, może sobie powpisywać dane i tak liczyć. Podpunkt B. Żeby liczyć drogę, potrzebuję równania na przemieszczenie w funkcji czasu. Żeby je znaleźć, skorzystam z tego, że prędkość to pochodna przemieszczenia po czasie. A prędkość to już mam. Tutaj. No i przepisuję. Rozdzielam zmienne i obustronnie całkuję. Całka po dr da przemieszczenie. Napiszę, że to jest funkcja czasu, tak ładniej wygląda, bardziej pro niż tutaj na przykład v. Całka z tego v0t. Tutaj będzie t kwadrat, tu dwójka, tu t do trzeciej, tu trójka.
Z najprostszego wzoru z rachunku całkowego. Dodać stała całkowania. Nie narysowałem obrazka, ale rozwiązuję to w najprostszym możliwym układzie odniesienia, to znaczy w takim, w którym w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu ciało było na początku układu. Innymi słowy, dla t równego 0 przemieszczenie też jest równe 0. Nie będę podstawiał, bo bez przesady, no jakbym tu wpisał 0, bo r ma być równe 0 i za wszystkie czasy powpisywał 0, to ten wyraz się zeruje, ten się zeruje, ten się zeruje, zostaje c. 0 równe c. Stała całkowania tutaj jest zerem. To znaczy, że to już jest wzór na przemieszczenie funkcji czasu. Wystarczy podstawić. Podstawić ten czas. A tylko jeszcze musiałbym się tej masy pozbyć stąd, nie? Bo w danych nie ma masy, w danych jest ciężar. Wtedy wzór na R będzie wyglądał tak. I to jest 6,94 metra, jak się za t podstawi 2,02. W przybliżeniu bardzo dobrym. Podpunkt C. Liczę drogę pokonaną w 2,5 sekundy od rozpoczęcia pomiaru czasu. Podstawię znowu do tego wzoru, tyle że teraz 2,5 sekundy. I to jest w przybliżeniu 5,61 metra. W takim razie droga pokonana w 2,5 sekundy od rozpoczęcia pomiaru czasu to będzie 6,94, dodać ten odcinek pokonany, gdy to już wracało. Ten odcinek. 8,27 metra. Tu dla mniej kumatych może wyjaśnię, co się wydarzyło. Powiedzmy, że stąd będzie wystartowało. To jest jakaś oś, powiedzmy x. Obliczyłem, że do momentu zatrzymania się zrobiło 6,94 metra. Jest tutaj. A potem zawraca. I do t równe 2,5 sekundy dojeżdża gdzieś tu 5,61 metra. No więc pokonana droga to jest to 6,94 dodać ten odcinek. Dlaczego to zadanie rozwiązałem? Ja znalazłem je w zbiorze Jezierski, Kołodka, Sierański. Sporo dzieci o to pytało. A dzieci pytały dlatego, bo autorzy rozwiązali to twierdząc, że tutaj trzeba wpisać S. I wyznaczyli sobie wzór na drogę. To nazwali wzorem na drogę, tylko że jak widać to nie jest wzór na drogę, to jest wzór na przemieszczenie. Na współrzędną x-ową, jeśli ruch odbywa się wzdłuż osi x. No to żeby powspominać liceum, zróbmy jeszcze prawdę fałsz. Zapiszę.
To wydaje się prawda, no bo na początku ma szybkość 0,2 metra na sekundę, a na koniec ma zerową szybkość, więc hamowało, nie? Ale nie. Wystarczy popatrzeć na ten wzór na siłę, która daje przyspieszenie. Tutaj jest 1 odjąć t. To znaczy, że ta siła i współrzędna x-owa jest dodatnia przez całą pierwszą sekundę ruchu. Przez całą pierwszą sekundę ruchu siła działa w prawo, przyspiesza to ciało. Dopiero jeśli za t podstawię więcej niż sekundę, to to wyjdzie na minusie, co oznacza, że siła już nie działa w prawo, działa w lewo i wtedy zaczyna hamować. Czyli ruch przez pierwszą sekundę był niejednostajnie przyspieszony, potem do momentu zatrzymania niejednostajnie opóźniony. To, że hamowanie trwało dłużej niż przyspieszanie, wynika z tego, że na początku była ta niezerowa prędkość. Czyli zaznaczam tutaj opcję gówno prawda. Koniec.